Żeby pan powiedział kilka słów o sobie w czasie wojny, jak pan działał i...
No, w czasie wojny byłem harcerzem podobnie jak wy, bo wy harcerzami jesteście? Nie, jeszcze nie.
Nie jest.
No to ja zalecam, żebyście się zapisali. Wspaniała organizacja, prawda?
Mhm.
No ja się zapisałem do zuchów już przed wojną, ale do Szarych Szeregów wstąpiłem w 1944 roku, oczywiście na samym początku roku, także niewiele mnie to, powiedzmy, tej konspiracji przypadło do kontynuowania, ale zdążyłem jeszcze stracić nerkę i inne takie mam historie, które na pamiątkę wspominam czasami dla uprzywilejowanych.
Jakie były pana zadania w Szarych Szeregach?
To trudno w jednym zdaniu powiedzieć, bo my nie mieliśmy jakiegoś konkretnego. No każdy tam był łącznikiem, no to był łącznikiem, był zawsze i jak było coś, no to trzeba było, powiedzmy, się z tym jakby jakiś wywiad przeprowadzić, znaczy wywiad, dokonać wywiadu, prawda, no to też to było wszystko zależało od pojedynczych, osobistych kontaktów naszych przywódców. Nie było jakiegoś takiego, powiedzmy, ukierunkowania, że jak już powiedzmy wywiadowca, to wywiadowca, jak powiedzmy, nie, to jak według potrzeb, prawda, byliśmy, powiedzmy, zatrudniani, że tak powiem, poleceniami.
To niebezpieczne były zadania, prawda?
No to wam powiem, nasze zgrupowanie miało blisko 400 ludzi w Częstochowie, tu, w tym mieście, bo ja stąd się wywodzę, no ale zginęło nas 45, więc to jest więcej niż 10%. To się rzadko zdarzało w zgromadzeniu, żeby tak duży ubytek stanów, powiedzmy, uległ, znaczy, no uległ zginąć, prawda? No, to tyle. Co jeszcze można wam powiedzieć?
Dlaczego pan się zdecydował wstąpić do Szarych Szeregów w czasie wojny?
Mój Boże, tego się nie da powiedzieć. Znaczy młodzież nasza przedwojenna zupełnie inaczej patrzyła na sprawy ojczyzny. Także tu to była niewątpliwa sprawa. Szukało się sposobu, żeby się tam dostać, a nie odwrotnie. My nie byliśmy poszukiwani, myśmy poszukiwali kontaktów.
A jakby pan mógł powiedzieć jakiegoś kilka słów przesłania do dzisiejszej młodzieży, to co by pan powiedział?
No, żeby nas naśladowali. Oby nie było potrzeba tak, powiedzmy, krwawo, jak myśmy to musieli niestety przejąć.